Witam Państwa bardzo serdecznie. Jeżeli chodzi o rynek nawigacji samochodowych, można o nim mówić bardzo dużo. Natomiast wiemy jedno, nie tylko funkcjonalność sprzętu, ale także jego wygląd. Na to stawia pan Adrian. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Czemu właśnie nawigacja firmy Vordon?
Ponieważ ma dużo funkcji, z których można korzystać, a wiadomo, telefon się często może rozładować, niestety, a tutaj mamy łatwiej, szybki dostęp do ładowania. Jest wejście, tak? Dużo funkcji multimedialnych, które mają również telefony. Dodatkowym plusem tej nawigacji jest to, że jest budowana na niemieckich podzespołach, tak? A wiadomo, Niemcy są solidni w wykonywaniu swojej roboty, więc
Dlatego pewnie producent daje aż 36 miesięcy gwarancji na ten sprzęt.
no tak, i to jest też bardzo dużo, długi okres, a nie 24, tak jak na standardowe sprzęty. No i dodatkowym takim plusem tej nawigacji jest to, że można sobie zamontować pod wejście input kamerę cofania w aucie, czyli nie musimy się patrzeć w lusterka, jak cofamy, mamy bezpieczne parkowanie, tak?
Żona korzysta z tej funkcji?
Żona korzysta, tak jest, tak jest.
<laughs> Moi drodzy, jeżeli i wy jesteście przekonani co do użyteczności tego sprzętu, należy z niego skorzystać.